Ostatni mecz sezonu remisujemy z Wólczanką jeden jeden. Jak trener może podsumować ten mecz?
Ostatnie spotkanie sezonu, chcieliśmy go zakończyć zwycięstwem. Po dosyć dobrej pasie pięciu spotkań, gdzie odnieśliśmy cztery zwycięstwa, jeden remis. No niestety nie udało się tego meczu wygrać, wynik jeden do jednego. Mieliśmy swoje sytuacje, szczególnie w pierwszej połowie niewykorzystane. I to taki trochę, można powiedzieć, taki schemat powtarzający się dosyć często w tej rundzie, gdzie nasze niewykorzystane sytuacje odbijają się na, na wyniku. No ale to był też mecz, mecz był szansą do pokazania się dla zawodników, którzy, którzy w, te, w tej rundzie trochę mniej grali. I, i ogólnie, ogólnie Wólczanka też trzeba, na, na pewno trzeba pochwalić ten zespół, bo, bo pokazali się tutaj z lepszej strony, na pewno z dużo lepszej niż w tej rundzie jesiennej. Też mieli swoje sytuacje, też podjęli tutaj walkę. Myślę, że mecz był ciekawy, było, było sporo dobrych akcji, sporo sytuacji. I chyba generalnie można powiedzieć, że wynik sprawiedliwy.
Prosimy o krótkie podsumowanie rundy wiosennej.
No, w rundzie wiosennej mieliśmy swoje lepsze i gorsze momenty. Ogółem zdobyliśmy dwadzieścia osiem punktów. Przegraliśmy trzy spotkania, siedem zwycięstw, siedem remisów. Myślę, że sporo, myślę, że mogliśmy zdobyć dużo więcej punktów. Myślę, że jest taki dosyć duży niedosyt właśnie ze względu na, na brak skuteczności, no ale wiadomo, że to wynika też z braku umiejętności i to troszeczkę pokutowało w tej rundzie. Natomiast bardzo dobra gra w defensywie. Straciliśmy w tej rundzie tylko piętnaście bramek, w całym sezonie dwadzieścia osiem i w, tak naprawdę łącznie z drużyną Karpat straciliśmy najmniej bramek w lidze. Z tego na pewno należy się cieszyć i to jest dobra baza, ale na pewno podbudowanie też większej siły ofensywnej w następnym sezonie. Na pewno musimy przede wszystkim na ten element zwrócić uwagę, żeby się lepiej poruszać po boisku, podnieść tą jakość finalizacji, mieć więcej rozwiązań, więcej schematów, być może też troszeczkę zmienić tutaj zawodników na pozycjach, albo też po prostu dołączyć kogoś, kto, kto doda takiej większej rywalizacji. Ogólnie, ogólnie myślę, że celem takim naszym na tą rundę było to, żeby ta drużyna nie straciła em, Żeby tak naprawdę drużyna pozostała solidną marką, żeby Izolator pozo-, pozostał solidną marką, pomimo tych niewątpliwych, y, osłabień, y, które, które, które w przerwie zimowej, y, mieliśmy. Myślę, że drużyna stanęła na wysokości zadania, y, że, y, na tych pozycjach udało się też, y, zastąpić zawodników, którzy odeszli. Może nie we wszystkich meczach i może nie, nie w stu procentach, ale generalnie myślę, że naprawdę drużyna stanęła na wysokości zadania. E, Zespół pracuje bardzo dobrze. E, Jest duża koncentracja na treningach. To są bardzo ambitni chłopcy. E, Myślę, że warto stawiać na tą drużynę. Mam nadzieję, że większość chłopaków zostanie. Były już rozmowy wstępne i z prezesem, i z zawodnikami. Dzisiaj mamy ostatni trening i myślę, że już tak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wszystko się rozstrzygnie. Natomiast, natomiast no, na pewno musimy, musimy dążyć do tego, żeby zdobywać więcej bramek, bo to była taka nasza trochę, trochę bolączka w tej rundzie wiosennej. Myślę, że tych bramek było zbyt mało zdobytych, biorąc pod uwagę ilość stworzonych sytuacji. I na pewno to jest taki główny, główny cel do poprawy na przyszły sezon.
Dobra. Jak będą wyglądały przygotowania do nowego sezonu?
Przygotowania rozpoczynamy jedenastego lipca. W planie będą testy motoryczne. Będziemy trenować cztery razy w tygodniu. Mamy zaplanowane gry kontrolne, pięć gier kontrolnych z drużynami takimi jak Sokół Sieniawa, Karpaty Krosno, Sokół Kolbuszowa Dolna, Stal Łańcut i jeszcze mamy w planie Ekobal Sanok. Także myślę, że wartościowi, ciekawi sparring partnerzy. No i tak jak, tak jak mówiłem tutaj, teraz czekamy na rozwój wydarzeń, w jakim, w jakim kształcie kadrowym będziemy rozpoczynać. Na pewno będziemy chcieli też rozmawiać jeszcze z różnymi zawodnikami. Te rozmowy już zostały rozpoczęte. Na pewno taki gorący okres przed nami. Mamy w planie też zorganizować turniej, takie właściwie otwarte testy w okolicach dziewiątego, dziewiątego lipca. No i co? Właściwie, właściwie tutaj myślę, że na dzień dzisiejszy kadra, można powiedzieć, w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach myślę, że zostaje. Co do reszty, niektórzy się jeszcze do końca nie wypowiedzieli, czekamy na rozwój wydarzeń. Na pewno jakieś zmiany będą, jak to w każdej drużynie i, i w każdym zespole pomiędzy, pomiędzy sezonami. Chętne osoby, które chciałyby spróbować swoich sił w izolatorze, zapraszam również na treningi.
I myślę, że myślę, że to chyba wszystko.